Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny czekoladowy tort z wiśniami. Tort wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczny, wilgotny, aromatyczny. Uważam, że nie jest trudny w przygotowaniu. Pierwsza warstwa jest soczysta z wiśniami i galaretką, druga warstwa to krem na śmietance z czekoladą. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki na biszkopt. sześć dużych jajek L, osobno białka i osobno żółtka, sto pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sto sześćdziesiąt gramów cukru, czterdzieści gramów kakao bez cukru, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia, sto mililitrów oleju. Białka przekładamy do czystej, suchej miski i ubijamy. Dodajemy cukier i ubijamy jeszcze przez chwilę, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Dodajemy żółtka i miksujemy jeszcze przez około dwie trzy minuty na jasny krem. Do piany z jajek dodajemy olej i krótko mieszamy szpatułką. Do mąki dodajemy kakao, proszek do pieczenia, krótko mieszamy i przesiewamy na jajeczną masę. Mieszamy szpatułką do połączenia składników. Ciasto przekładamy do przygotowanej blaszki i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około trzydzieści pięć czterdzieści minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Masa wiśniowa. trzysta pięćdziesiąt mililitrów gorącej wody, czterysta do czterystu pięćdziesięciu gramów wiśni użyłam mrożonych, ja wiśnie rozmroziłam. I jedna galaretka wiśniowa. Do gorącej wody wsypujemy galaretkę i mieszamy, aż galaretka całkowicie się rozpuści. Odstawiamy do ostudzenia. Do ostudzonej galaretki dodajemy trzysta gramów wiśni. Ja dodałam rozmrożone wiśnie. Wiśnie, które nam zostaną, będą do ozdoby tortu. I odstawiamy, aż galaretka stężeje. Ma być bardzo tężejąca. Ostudzony biszkopt ostrożnie wyciągamy z blaszki, nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Obręcz myjemy. Ściągamy papier do pieczenia i papier wkładamy z powrotem do blaszki. Biszkopt z wierzchu wyrównujemy, odcinamy przypieczoną skórkę. I biszkopt przekrawamy w poziomie dwa razy. Otrzymamy trzy krążki biszkoptu.
Jeden krążek biszkoptu wkładamy z powrotem do blaszki. Składniki do nasączenia. Około sto dwadzieścia do stu czterdziestu mililitrów wiśniówki, sześćdziesiąt mililitrów wody. Składniki do nasączenia mieszamy, jedną trzecią ponczu nasączamy biszkopt w blaszce. Na nasączony biszkopt wylewamy tężejącą galaretkę z wiśniami. Ma być już bardzo tężejąca. W przeciwnym wypadku wsiąknie nam w ciasto. Wyrównujemy i na wierzchu układamy drugi krążek biszkoptu. Ciasto wstawiamy do lodówki na jedną dwie godziny, aby galaretka dobrze stężała. Krem. trzysta pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki, dwieście pięćdziesiąt gramów serka mascarpone, sto gramów mlecznej czekolady, sto czterdzieści gramów gorzkiej czekolady, użyłam czekolady o zawartości masy kakaowej sześćdziesiąt cztery procent, jedna łyżeczka cukru z wanilią. Dodatkowo dwie trzy łyżki konfitury wiśniowej, dwieście pięćdziesiąt mililitrów schłodzonej śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki, jedna łyżka cukru pudru. trzysta pięćdziesiąt mililitrów śmietanki kremówki wlewamy do rondelka, dodajemy cukier z wanilią, stawiamy na gazie i gotujemy. Do miski wsypujemy mleczną i gorzką czekoladę, zalewamy ją gorącą śmietanką i następnie mieszamy, aż czekolada się roztopi. Najlepiej całkowicie, ale jeśli zostaną takie małe drobinki czekolady, nie należy się przejmować. Nakrywamy folią spożywczą na dotyk i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Następnie wstawiamy do lodówki na co najmniej sześć godzin. Czekoladową śmietankę, jak i biszkopt możemy przygotować dzień wcześniej. Dobrze schłodzoną czekoladową śmietankę przez chwilę ubijamy mikserem, tak przez około trzydzieści sześćdziesiąt sekund. Zrobi się bardziej sztywna i troszeczkę pojaśnieje. Dodajemy serek mascarpone i mieszamy do połączenia składników. Schłodzone ciasto z galaretką wiśniową nasączamy połową pozostałego ponczu. I biszkopt smarujemy konfiturą wiśniową. Na ciasto wykładamy tak około jedną trzecią kremu czekoladowego. Wyrównujemy.
Na wierzchu układamy ostatni krążek biszkoptu. Nasączamy go pozostałym ponczem. I ciasto możemy na chwilę wstawić do lodówki. Dodatkową śmietankę, czyli dwieście pięćdziesiąt mililitrów, wlewamy do miski, dodajemy cukier puder i ubijamy, ale nie na bardzo sztywno. Do pozostałego kremu czekoladowego dodajemy jedną trzecią ubitej śmietanki, krótko mieszamy i dodajemy pozostałą śmietankę. Mieszamy do połączenia składników. Krem możemy jeszcze krótko wymieszać szpatułką. I gotowy krem na chwilę odstawiamy. Ciasto ostrożnie wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Ściągamy obręcz. I torcik przełożyłam na taką złotą podstawkę. I tort dekorujemy przygotowanym kremem. Kremu jest dużo, więc dosyć grubo smarujemy brzeg i wierzch tortu. Ale nie zużywajmy całego kremu, część kremu zostanie nam na rozetki. Tort dokładnie smarujemy, wyrównujemy szpatułką i uzupełniamy luki, aż będziemy zadowoleni z wyglądu naszego tortu. Aby było mi łatwiej rozsmarować krem, wygładzić tort, przełożyłam go na obrotową paterę. Brzeg podstawki możemy wytrzeć ręcznikiem papierowym. I przygotujemy teraz polewę czekoladową. dziewięćdziesiąt gramów gorzkiej czekolady, użyłam czekoladę o zawartości masy kakaowej sześćdziesiąt cztery procent, sto dwadzieścia pięć mililitrów śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki. Śmietankę wlewamy do rondelka, stawiamy na gazie i gotujemy. Czekoladę przekładamy do miski, zalewamy śmietanką i następnie mieszamy, aż czekolada całkowicie się roztopi. Powstanie gładka polewa.
I polewą dekorujemy wierzch ciasta. Przy pomocy łyżeczki robimy drip, czyli tak delikatnie spuszczamy czekoladową polewę. Pozostałą polewę wylewamy na środek ciasta i wyrównujemy. Śmietankę, która nam została po wygładzeniu wierzchu i brzegu tortu, przekładamy do rękawa cukierniczego z metalową tylką. Ja użyłam tylki Wilton jeden M. Tylkę wkładamy do rękawa, obcinamy brzeg. Worek możemy zawinąć na ręce i przekładamy krem. Na torcie robimy ozdobne rozetki. I tort wstawiamy na całą noc do lodówki. Przed podaniem dekorujemy go pozostałymi wiśniami. Wiśnie radzę osączyć na ręczniku papierowym. Na koniec tort dekorujemy wiórkami czekoladowymi. I nasz pyszny czekoladowy tort z wiśniami jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest wilgotny, bardzo smaczny, aromatyczny. Polecam! Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.